Dobrze, panie i panowie, bardzo dziękuję, że dołączyliście. Wygląda na to, że wiele osób wciąż kończy lunch, więc naprawdę dziękuję, że przyszliście. Naprawdę to doceniam. I tak, dziękuję też, że wytrzymaliście te kilka minut, czekając na mnie, panie i panowie. A skoro o oczekiwaniu mowa, szybkie pytanie kontrolne. Kto z was naprawdę lubi czekać? Nikt, prawda? Ja też nie, panie i panowie. Wiecie, jeszcze wczoraj, kiedy podróżowałem tu z mojego rodzinnego miasta Wiednia, z serca Europy do Vegas, trafiłem na te gigantyczne kolejki przy kontroli bezpieczeństwa na lotnisku. Pięć minut wydawało się jak pięćdziesiąt. I gdy już myślałem, że skończyłem z czekaniem, trafiłem na ten, wiecie, ruch w Vegas. Ta sama historia, prawda? Usiądź, poczekaj, usiądź, poczekaj, usiądź, poczekaj. To naprawdę irytujące. Ale to nie tylko podróże wystawiają moją cierpliwość na próbę, że tak powiem. Oto klasyka. Ja sam na Zoomie, prawda? Jestem pięć minut i nikt nie przychodzi na spotkanie, które ma trwać dziesięć minut. I myślę, że wszyscy znamy ten ból, prawda? Czekanie nie tylko zjada czas, nie tylko zjada energię, po prostu zjada cierpliwość. I to nie jest uciążliwe tylko dla mnie, panie i panowie, i najprawdopodobniej nie tylko dla was. Waszym klientom też to przeszkadza. Nie chcą czekać na waszą aplikację, waszą stronę, wasz produkt. Nie chcą czekać pięciu sekund, nawet jednej, prawda? Bo prawda jest taka, oczekiwanie to nie tylko irytacja, to koszt dla firmy. I liczby to potwierdzają. Na przykład B B C każdego roku raportuje, że traci około dziesięć procent użytkowników za każdą dodatkową sekundę czasu ładowania strony. Google zaobserwowało na przykład skok współczynników odrzuceń o sto dwadzieścia trzy procent przy wzroście czasu z jednej sekundy do dziesięciu. A nawet przyspieszenie ładowania strony o ułamek sekundy może zwiększyć konwersję użytkowników nawet do dziesięciu procent. Główna myśl jest taka. Nie chodzi tylko o prędkość dla samej prędkości, chodzi o zdobywanie lub tracenie klientów. Bycie szybkim to nie tylko miłe, to opłacalne. I właśnie dlatego zrobiliśmy krok naprzód, panie i panowie. Pascal właśnie otrzymał dużą aktualizację z wbudowanym testowaniem wydajności. I teraz możecie na przykład zasymulować setki, a nawet tysiące użytkowników uderzających w waszą aplikację jednocześnie. Dzięki temu spowolnienia nie pojawiają się tylko w środowisku testowym i nie w produkcji. A to oznacza, że nigdy nie dotykają waszych klientów. Zobaczmy to teraz w akcji. Aby to zrobić, najpierw przejdę do Test Managera. I tutaj w Test Managerze mamy nową zakładkę do zarządzania scenariuszami testów wydajnościowych. Widać, że zaprojektowałem już trzy scenariusze testów wydajnościowych. Jeden dla testu wytrzymałościowego, jeden dla testu skokowego i jeden dla testu obciążeniowego. Przechodząc do jednego z tych scenariuszy, widzimy tutaj w sekcji konfiguracji w Test Managerze tak zwany profil obciążenia, który możemy zaprojektować. To ten kształt przypominający dach, który widzicie.
I w zasadzie ten kształt mówi Wam, no cóż, z jaką liczbą użytkowników chcecie obciążyć aplikację w określonym przedziale czasu, żeby zmierzyć jej wydajność. Tworzenie tych profili obciążenia jest proste i intuicyjne. Robi się to za pomocą tak zwanych grup obciążenia. Pokażę Wam, jak to działa. Przejdę do tej tutaj. W tej grupie obciążenia mówimy po prostu: hej, w szczycie chcemy mieć pięćdziesiąt użytkowników obciążających aplikację. Możemy też określić, co ci użytkownicy powinni robić. Robimy to za pomocą zautomatyzowanego przypadku testowego. Tutaj nazywamy go Register Users. W tym scenariuszu mamy pięćdziesiąt symulowanych użytkowników, którzy w tym samym czasie rejestrują konto użytkownika. Co fajne, można ponownie wykorzystać już istniejące zautomatyzowane przypadki testowe do tych scenariuszy wydajnościowych. Nie trzeba wymyślać koła od nowa. Możecie pójść dalej i określić, jak szybko chcecie zwiększać liczbę użytkowników, jak długo trzymać ich na szczycie i jak szybko ich zmniejszać, łącznie z definiowaniem S L A takich jak maksymalny czas odpowiedzi czy maksymalny wskaźnik błędów. I to wszystko, co trzeba zrobić, aby ustawić profil obciążenia. Można to zrobić dosłownie w trzydzieści sekund. Potem czas na uruchomienie. Możecie wykonać próbny przebieg albo pełne wykonanie. Tutaj macie do dyspozycji naszą infrastrukturę w chmurze lub wasze środowisko on-prem. Oba scenariusze są obsługiwane. Gdy wyniki nadejdą, są ładnie podsumowane w tej tabeli. Przechodząc do jednego z nich, widzimy, że to był przebieg wydajnościowy z stu dwudziestu pięciu użytkownikami. Znaleźliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć błędów i średni czas odpowiedzi wyniósł sto siedem milisekund. Co miłe, możecie nawet powiększyć konkretne fragmenty, gdzie aplikacja pokazywała szczyty w czasie odpowiedzi lub skoki, na przykład w błędach ruchu webowego czy w błędach napotkanych w automatyzacji. Możecie skupić się na bardzo konkretnych punktach danych, powiększyć ten fragment, gdzie aplikacja pokazuje szczyty czasów odpowiedzi, a potem możecie debugować aż do najniższego poziomu, powiedziałbym do poziomu pojedynczych par żądań i odpowiedzi, aby ustalić, skąd biorą się te spowolnienia. Ale spokojnie, panie i panowie, nie musicie być ekspertami od testów wydajności, żeby to wszystko zrobić. Autopilot jest tu, żeby pomóc. Mamy nowy czat w Test Managerze. Otwierając czat, możemy po prostu poprosić Autopilota. Hej, Autopilot, przeanalizuj te wyniki i daj mi krótkie podsumowanie dla zarządu. Spróbujcie. Autopilot od razu się tym zajmuje, analizuje wyniki, używa wszystkich dostępnych narzędzi Autopilota, aby wykonać zadanie. Kiedy skończy, Autopilot wygeneruje odpowiedź i poda Wam wynik. W tym przypadku, jak widzicie, Autopilot właśnie mnie powiadomił: hej Ingo, wszystko wygląda dobrze. Twoja aplikacja webowa UiBank jest solidna przy stu dwudziestu pięciu użytkownikach.
Widziałem tylko sporadyczne błędy, ale bez obaw, nie ma problemów z backendem. I nawet zasugerował kolejne kroki. Panie i panowie, to było testowanie wydajności. Ale to tylko jedna z sześciu dużych aktualizacji w dwudziestym piątym dziesięć. Dodaliśmy też możliwości zarządzania testami w TestScale, aby nasi klienci, zwłaszcza w sektorze Life Science, mogli lepiej zarządzać procesami zatwierdzania w Test Managerze. I tak, usłyszeliśmy Was. Studio Web jest teraz gotowe do zarządzania całym projektem testowym. Wprowadzamy też naszego Healing Agenta do Test Cloud, więc wasze zepsute testy automatyczne w zasadzie, tak, same się naprawiają. Autopilot również otrzymał dużą aktualizację. Pomaga odnajdywać przestarzałe, nieaktualne przypadki testowe i potrafi współpracować z wami we wszystkich działaniach testowych od początku do końca z naszym nowym jądrem zarówno w Test Managerze, jak i w Studio. Wprowadzamy też coś, co nazywamy autonomicznym wykonywaniem testów. W praktyce pozwala to Autopilotowi zajmować się powtarzalnymi, rutynowymi zadaniami ręcznego wykonywania testów. A do tego wszystkiego Test Cloud nie jest już tylko usługą w chmurze hostowaną u nas. Jest też dostępny on-prem w ramach naszej architektury Automation Suite. Podsumowując, od testów wydajnościowych po testy funkcjonalne, Test Cloud Scala to wszystko. Dostarcza otwarte, odpowiedzialne i elastyczne A I w każdej fazie testowania. Od projektowania testów i automatyzacji po wykonywanie i zarządzanie testami. I to wszystko w odniesieniu do waszych aplikacji, platform i ekosystemów, takich jak S A P, ServiceNow, Salesforce i Oracle. Test Cloud nie jest zbudowany tylko pod kątem testowania, które znacie dzisiaj, panie i panowie. Jest zbudowany pod kątem tego, dokąd testowanie zmierza. I tak, Test Cloud pomaga automatyzować tradycyjne, wąskie, oparte na regułach zadania w testowaniu, rzeczy, które robimy od lat. Ale co ważniejsze, Test Cloud przygotowuje Was na to, co dalej. Automatyzację szerszych, bardziej chaotycznych, bardziej dynamicznych i znacznie mniej przewidywalnych zadań testowych. Nazwaliśmy to Agentic Testing i to nie jest tylko żargon, panie i panowie. To coś realnego. To wyraz naszego zobowiązania do wspierania testerów oprogramowania, testerów takich jak wy, za pomocą agentów A I na całej długości cyklu testowego, aby umożliwić im nie tylko przyspieszenie i uproszczenie testowania, ale też odblokowanie rzeczy, których wcześniej nie mogli osiągnąć. I to jest dla nas Agentic Testing. Realizujemy to na dwie główne sposoby. Po pierwsze, dostarczamy, powiedziałbym, szerokie i różnorodne zoo wbudowanych agentów A I, które wspierają Was w każdej fazie testowania, Po drugie, wyposażamy Was we wszystkie narzędzia potrzebne do budowania własnych, niestandardowych agentów A I do testowania, dając Wam elastyczność, by zbudować dokładnie to, czego potrzebujecie, kiedy potrzebujecie, po swojemu. Teraz przyjrzyjmy się najpierw wbudowanym agentom A I. Te wbudowane agenty są zasilane przez coś, co nazywamy autopilotem. Na przykład Autopilot wspiera projektowanie testów, pomagając generować testy ręczne dla Waszych wymagań. W sprawach automatyzacji testów Autopilot pomaga konwertować te testy ręczne na zautomatyzowane przypadki testowe. A w kwestii zarządzania testami, między wieloma innymi rzeczami, Autopilot pomaga Wam uzyskać w czasie rzeczywistym praktyczne, akcjonowalne informacje o wynikach testów. Dobra, zobaczmy to teraz w akcji. W tym celu znowu przejdźmy tam, gdzie wszystko dobre się zaczyna, panie i panowie, do UiPath Test Cloud. A na ekranie startowym od razu możemy przejść do Test Managera. Tutaj w Test Managerze, w tym projekcie, możemy najpierw powiedzieć: hej, chcę teraz wyszukać z autopilotem. Powiem: Autopilot, pokaż mi wszystkie wymagania przypisane do mnie w bieżącym sprincie, które jeszcze nie były testowane. Spróbujcie. Autopilot podejmuje zadanie, przetwarza instrukcję, można powiedzieć, tłumaczy ją na coś, co rozumiemy w tle i daje wam dokładnie to, czego szukacie. W tym przypadku Autopilot znalazł osiem wymagań. Myślcie o nich jako user stories, które są przypisane do mnie w bieżącym sprincie i nadal czekają na testy. Czyli możecie wyszukiwać tak, jak myślicie, w języku naturalnym. Nie musicie uczyć się żadnego technicznego języka zapytań. Stąd możemy bezpośrednio przejść do jednego z tych wymagań. Przejdźmy do tego o nazwie Create Loan Request. To jest wyrażone jako user story i już zawiera kilka, powiedziałbym, wysokopoziomowych kryteriów akceptacji. Tutaj również wkracza Autopilot. Pomaga Wam optymalizować pokrycie testowe na trzy główne sposoby. Robi się to, naciskając przycisk Optimize Coverage. Autopilot mówi: hej, mogę pomóc poprawić jakość tego wymagania pod kątem spójności, jasności i kompletności. Autopilot może też pomóc znaleźć przestarzałe testy powiązane z wymaganiami, przypadki testowe, których możecie już nie potrzebować, bo wymaganie się zmieniło. Albo możecie poprosić autopilota o wygenerowanie nowych testów. Właśnie to teraz zrobimy. Kliknijcie, a możemy dołączyć dokumenty, żeby dać autopilotowi więcej kontekstu dotyczącego wymagania, by lepiej je zrozumiał. Co jest też nowe, możecie teraz wykorzystać nasze możliwości Context Grounding. To znaczy, jeśli macie już zdefiniowaną bazę wiedzy w naszej usłudze Context Grounding, możecie jej użyć, by osadzić autopilota w kontekście waszego przedsiębiorstwa.
Dla tej krótkiej demonstracji kliknę Next. Mogę też powiedzieć autopilotowi, na czym ma się skupić podczas generowania testów. Możecie podać wskazówkę w języku naturalnym, żeby nieco ukierunkować autopilota. Co nowego, możecie też wybrać model, którego chcecie użyć do generowania testów. Wspieramy w standardzie Claude, Gemini i G P T cztery. Fajne jest to, że możecie też wprowadzić własny model językowy, czyli zastąpić domyślne modele naszymi subskrypcjami. Wybiorę zalecany Claude, klikam Generate Test i jak już wiecie, Autopilot przystępuje do pracy, przetwarza wszystkie informacje i po chwili daje Wam przypadki testowe pokrywające to wymaganie. Autopilot nie tylko generuje nazwy tych testów, generuje też instrukcje krok po kroku, abyście mogli wykonywać te testy ręczne od razu. Po przeglądzie wybieracie te, które chcecie zachować. Ja wybiorę te cztery. Klikam Create i te cztery testy ręczne są wtedy gotowe i powiązane z wymaganiem. Następny krok to ich automatyzacja, prawda? Przechodzimy do studio naszego I D E do automatyzacji testów i tutaj widzimy listę przypadków testowych, które desperacko czekają na automatyzację. Pokażę Wam jeden sposób działania. Najpierw przenosimy ten test ręczny do studio. Konwertujemy wszystkie manualne kroki testowe na komentarze tekstowe, a następnie wraz z naszym repozytorium obiektów, repozytorium przechowującym wszystkie techniczne elementy aplikacji, które testujecie, jak przyciski, linki, pola edycyjne, tabele, Autopilot ma wszystkie narzędzia, których potrzeba, aby zamienić tę kupę tekstu, ten manualny przypadek testowy, w zautomatyzowany test. Jak to zrobić? Po prostu klikacie Generate Code. Autopilot wtedy zagłębia się, integruje się z naszym frameworkiem sterowników, sprawdza z repozytorium obiektów i w efekcie dostajecie tutaj wykonalny, zautomatyzowany przypadek testowy. Ten przykład jest w C E Q. Oczywiście możecie zrobić to samo w low-code. To, co właśnie widzieliście, panie i panowie, to jedynie zajawka potężnej gamy wbudowanych agentów A I, które mamy już dla was. Ale możecie pomyśleć, no dobrze, w erze A I po co jeszcze automatyzować testy w sposób, który pokazaliście przedtem? I to uczciwe pytanie, panie i panowie, bo etap automatyzacji przypadków testowych zaczyna się już zacierać. I dlatego wprowadzamy coś, co nazywamy Autonomous Test Execution. W zasadzie pozwalamy autopilotowi wykonywać testy ręczne automatycznie bez konieczności ich uprzedniej automatyzacji. Pokażę, jak to działa. Znowu przejdźmy do Test Managera. Tutaj w Test Managerze chcę przejść do sekcji Test Cases, gdzie widzimy wszystkie testy ręczne, które właśnie współtworzyliśmy kilka sekund temu. Przejdźmy do jednego z tych testów ręcznych, na przykład Check Rate for three-year Term. Widzimy w sekcji Automation, że nie ma przypisanej automatyzacji do tego testu. To jest test ręczny.
W sekcji Manual Steps widzimy wszystkie instrukcje krok po kroku wymagane, aby człowiek wykonał ten test. Autopilot może zająć się tym zadaniem. Jak to zrobić? Proste. Klikacie przycisk Run with Autopilot, a następnie wskazujecie Autopilotowi, gdzie znaleźć aplikację, na której ma wykonać test. Możecie też wybrać jeden z naszych modeli operatorów, na przykład Gemini, OpenAI lub Claude. I to wszystko. Potem klikacie Go. Autopilot przystępuje do pracy i wykonuje test ręczny. Daje Wam pełny wgląd w logi, wszystkie próby, które Autopilot podejmuje, by wykonać zadanie. I w praktyce, gdy Autopilot przetwarza dane przez aplikację dokładnie według definicji w teście ręcznym, wykorzystuje trzy nowatorskie technologie, które chcę tu wyróżnić. Po pierwsze, nasze zdolności samonaprawiającej automatyzacji testów, aby radzić sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami. Po drugie, nasze możliwości Computer Vision Control to w zasadzie nasza własna technologia, umożliwiająca autopilotowi obsługę dowolnego U I za pomocą myszy i klawiatury. I ponadto mamy tak zwaną technologię operatora, pewien wyższy poziom możliwości, który wykorzystuje nasze samonaprawiające mechanizmy i możliwości sterowania U I, żeby doprowadzić zadanie do końca, w tym przypadku wykonanie testu ręcznego. W każdej chwili możecie zajrzeć do logów i zobaczyć, jak Autopilot próbuje wykonać test. To, co właśnie zobaczyliście, to tak zwany tryb attended autonomicznego wykonywania testów. Znaczy to, że po prostu obserwujecie, jak Autopilot wykonuje test na waszym komputerze. To wszystko jest też wspierane w trybie unattended. To znaczy możecie powiedzieć: hej, Autopilot, oto moje pięćset testów ręcznych. Wykonaj je proszę. A potem wrócicie następnego dnia i przeanalizujecie wyniki razem z Autopilotem. Wszystkie te wbudowane agenty A I, które właśnie widzieliśmy, panie i panowie, to świetny punkt wyjścia, ale na pewno nie wystarczą, by pokryć pełne spektrum wyzwań, z jakimi się mierzycie w testowaniu oprogramowania. Dlatego teraz zmienię perspektywę. Pokażę, jak można zbudować własne agenty A I w Test Cloud. I mam dla Was demo. Przejdźmy więc do Studio w Test Cloud, a dokładniej do Agent Buildera. Chcę pokazać agenta, którego jeden z naszych klientów zbudował kilka miesięcy temu. To agent, który nazywamy UiPath Data Retriever Agent. Pomaga klientom znaleźć najlepsze dane w ich zestawie aplikacji do celów testów eksploracyjnych. To wszystko. Jak zapewne wiecie, Agent Builder daje Wam wszystkie narzędzia do zaprojektowania agenta. Na przykład zdefiniowania celu agenta w języku naturalnym. Celu, roli, odpowiedzialności agenta.
Możecie wyposażyć agenta w dowolną liczbę narzędzi. To mogą być automatyzacje U I, A P I lub bazy danych. To mogą być inne agenty, które chcecie wywołać jako część tego agenta. Co nowe, możecie wywoływać narzędzia z waszych serwerów M C P w tym agencie. Serwery M C P możecie zbudować tu w TestCloud lub przenieść do TestCloud. To daje dużą moc, by agent robił swoje. Agent Builder to nie tylko narzędzie do projektowania agenta. Daje też wszystkie narzędzia do oceny i testowania agentów. Autopilot, jak widzicie, jest też tu, aby pomagać w usprawnianiu agenta na bieżąco. Teraz pokażę, jak użyć tego agenta i udostępnić go innym. Przejdę do mojego Trace. Jako użytkownik końcowy tego agenta, wszystko, co robicie, to przekazujecie zapytanie w języku naturalnym do agenta. Możecie powiedzieć: znajdź męskiego klienta w Hiszpanii powyżej dwudziestu pięciu lat z jednym kredytem pomiędzy trzydziestoma a czterdziestu pięcioma S H. To wszystko, co robicie. Agent uruchamia wyszukiwanie i daje wam najlepsze dane potrzebne do waszych testów eksperckich. Ale Agent Builder to zwykle nie miejsce, gdzie użytkownicy biznesowi będą korzystać z agentów. Do tego mamy autopilota w naszym asystencie. Autopilot w asystencie działa jak agent konwersacyjny. Możemy pytać autopilota o ogólne rzeczy, na przykład: Autopilot, jakie są dwanaście największych krajów świata pod względem ludności? Autopilot odpowie. Ale fajne jest to, że możecie też wywoływać i rejestrować agentów, takich jak widziany tutaj Data Retrieval Agent w tej rozmowie czatu. Potem możecie powiedzieć: Autopilot, potrzebuję znaleźć dane testowe w mojej aplikacji. Pomożesz? Autopilot powie: jasne, spróbuję znaleźć agenta lub narzędzie, które mi w tym pomoże. W tym przypadku znalazł naszego Data Retriever agenta, tego samego, którego widzieliście w Agent Builderze. Każdy może wpisać zapytanie w języku naturalnym, spróbować i agent wraz z autopilotem przystąpi do działania, znajdzie najlepsze dane w waszej aplikacji i zwróci wyniki. Potem możecie z nimi robić, co chcecie. To był tylko jeden, panie i panowie, z wielu agentów, które nasi klienci już zbudowali. Spektrum jest imponujące. Podczas naszego hackathonu agentów w październiku widzieliśmy agentów, którzy nie tylko znajdują i generują dane testowe. Widzieliśmy agentów, którzy sprawdzają stabilność testów automatycznych, agentów skanujących całe strony pod kątem opóźnień, literówek, wizualnych usterek czy niespójności treści. Te agenty robią bardzo różne rzeczy, łączy ich jednak jedno. Każdy z nich jest laserowo skupiony na jednym dobrze zdefiniowanym zadaniu. A kiedy łączycie takie agenty, ta koncentracja sumuje się i testowanie staje się nie tylko znacznie szybsze, ale też znacznie tańsze.
Aby zobaczyć, jak to wygląda, spójrzmy bliżej na naszego Data Retriever agenta. Został zbudowany przez jednego z klientów kilka miesięcy temu. W ich projekcie znalezienie pojedynczego rekordu testowego w systemie S A P zajmowało im od sześciu do ośmiu minut i to było szybkie. Przy pięćdziesięciu ośmiu testerach w organizacji, z których każdy szuka danych testowych około trzydziestu razy w tygodniu, podczas sesji eksploracyjnych daje to około osiem tysięcy godzin. osiem tysięcy godzin poświęconych tylko na szukanie danych testowych. Dziś to zadanie wykonuje agent. Rezultat? Oszczędność dwieście sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Panie i panowie, to jest wartość skupionego agenta. Robi jedną rzecz, ale robi ją niezwykle dobrze. To był szybki przegląd tego, jak, co i dlaczego budować niestandardowych agentów A I do testowania w Test Cloud. Wszystko, co widzieliście, jest dostępne już dziś. Nasza wizja się jednak sięga dalej. Przejdźmy znowu do Test Managera. Powiększę prawy dolny róg ekranu, gdzie możemy otworzyć nasz nowy czat.